Może gdzieś na moim Instagramie widzieliście, może nie, ale teraz oficjalnie chciałabym Wam przedstawić na kanale i w ogóle u mnie nową markę, która się pojawiła na polskim rynku, markę lakierów hybrydowych Yoshi. Już na pierwszy rzut oka widzicie te urocze, białe, delikatne buteleczki, bardzo takie proste, bardzo subtelne. Każda z buteleczek zdecydowanie wyróżnia się na tle swojej konkurencji i ma pojemność sześć mililitrów, więc jest nieco mniejsza niż klasyczne lakiery hybrydowe na naszym rynku, ale jest to też na tyle odpowiednia wielkość, która wystarczy. Wystarczy szczególnie jeśli robicie paznokcie tylko sobie w swoim zaciszu domowym. Jeśli chodzi o pędzelek, bardzo precyzyjny, bardzo ładnie ścięty. Generalnie przy kolorach, które dostałam, nie zauważyłam ani jednego wystającego włoska, więc jest to bardzo precyzyjny pędzelek, którym swobodnie się maluje. Konsystencja delikatnie gęsta, ale nie za gęsta i też na pewno nie za rzadka. Ale najważniejsze, co musicie wiedzieć o nowej marce, to jest pigmentacja. I teraz zrobię z Wami taki szybki test. Przygotowałam sobie czarnego tipsa. Dlaczego czarnego? No bo czarny, czarne tło ciężko jest je pokryć. Na pierwszy rzut idzie biała hybryda. No i zobaczcie na to. To jest, podkreślam, tylko jedna warstwa lakieru. Dosłownie kilka pociągnięć, rozciągnięć w zasadzie tego koloru od góry do dołu i nasze czarne tło jest w stu procentach pokryte bez żadnych smug. Teraz zobaczcie na jeden z czerwonych kolorów. Tutaj troszkę może ta pigmentacja jest mniejsza, ale nadal przy tej pierwszej warstwie na czarnym tle to jest bardzo dużo. Tu Wam mogę powiedzieć, że druga warstwa w zupełności załatwia sprawę. Z takich innych kolorów, no to jeszcze wypróbujemy sobie taką delikatną, zgaszoną zieleń. Tutaj też pigmentacja po prostu rewelacyjna. Ja dosłownie byłam w szoku, kiedy pierwszy raz te lakiery chwyciłam w dłoń i zaczęłam malować, bo um, z sześćdziesięciominutowego manicure tak naprawdę udało mi się zejść do jakichś trzydziestu minut. No i na sam koniec jeszcze taki delikatny pudrowy, różowy, tutaj też bardzo mocne krycie. Przede wszystkim ten lakier bardzo fajnie się samopoziomuje i dzięki temu na paznokciu nie ma praktycznie żadnych prześwitów, żadnych smug.
Lakiery marki Yoshi kosztują około trzydziestu dwóch złotych i ta paleta tak naprawdę sukcesywnie się poszerza. Jestem w stu procentach przekonana, że każdy z nas znajdzie swój idealny kolor i zakocha się w nim tak naprawdę od pierwszego pomalowania. Jeśli jeszcze nie znacie tej marki, a chcecie dowiedzieć się o niej czegoś więcej, to zapraszam Was serdecznie na ich Instagrama, na stronę internetową. Poszukajcie, pobuszujcie, zróbcie pierwsze zakupy. Ja z całego serca mocno polecam, bo z Yoshi każda chwila ma inny kolor.